Cała kolonia krasnali mieszkała w brzozowym lesie, w malutkich kamiennych domkach. Tak wiatr opowieść niesie. Drzewa szumiały im wokoło, pachniały zioła i łąki. Ponad wesołym strumykiem fasola zwieszała strąki. Krasnale rąbały drzewo, zbierały grzyby, jagody, miały też pólko szpinaku, brukselkę wielkiej urody. Ogródek kwiatowy, a wokół wspaniała rosła marchewka. Był groszek na giętkich tyczkach, a także maleńkie drzewka i nawet elfia wróżka, która mieszkała na drzewie, chwaliła osiedle krasnali w poezji i pięknym śpiewie. Nuciła o małych domkach i o przejrzystym strumyku, a świerszcze z pobliskiej łąki śpiewały z nią bzyku, bzyku. Wtem ktoś się wspiął na drzewo. To krasnoludek Stokrotka, zmęczony, w podartym ubranku, na rękach trzyma kotka. Co się zdarzyło? Mów, proszę, pyta go elfia wróżka. Ten kotek jest bardzo chory, bolą go łapki i uszka. Chciał spacerować po lesie, zapędził się za motylkiem. Zszedł z uczęszczanej dróżki i spotkał się ze złym wilkiem. Wilk zawył ucieszony. O, idzie futrzaste śniadanie. Pochwycił kotka, lecz oto ze mną mieć musiał spotkanie. Szedłem do domku elfów, niosąc ogromną marchewkę. Nie miałem nawet koszyka, tylko malutką sakiewkę. Ale gdy zobaczyłem, że wilk chce pożreć kotka, to tę ogromną marchewkę wepchnąłem mu do środka. Wilk ryknął rozjuszony i uciekł z marchewką w paszczy, lecz jego wściekłe wycie wciąż dobiegało z chaszczy. Więc wziąłem kotka na ręce i szybko przybiegłem do ciebie. Pomóż nam, elfia wróżko, bo w wielkiej jesteśmy potrzebie. Wnet srebrna elfia wróżka zaczęła parzyć zioła. Zapadła noc, na wietrze huśtała się jemioła. Usnął krasnal wraz z kotkiem u wróżki na dywanie.
A wróżka snuła czary na zdrowie i na spanie. Zaś kiedy nadszedł ranek, ruszyły elfy, krasnale, aby wypędzić wilka. Udało się doskonale. Wilk, widząc całą armię, uciekł w najdalsze knieje i nawet mądra sowa nie wie, co się z nim dzieje. A piękna elfia wróżka mówiła: kotku drogi, pamiętaj, nie schodź nigdy z dobrze ci znanej drogi. I choćby cię wabiły tysiące barwnych motyli, pamiętaj, niektórzy w tym lesie mogą być bardzo niemili.